Nie, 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 kurwa, fuck, ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę. Fuck. Która godzina? Piąta rano. Alex? Alex? Nigdy wcześniej nie byłam tak wcześnie w szkole. Alex, co ty zrobiłaś? Jestem taka głupia. Co, kolejną przyjaźń stracę? Ja pierdolę. Jak mogłam wyruchać swoją przyjaciółkę? Znaczy, nie pamiętam nic. Jak ja mam się z Bridget przyjaźnić po czymś takim? Ona mnie kocha, a ja już nigdy nie tknę alkoholu. Żałosna jesteś, Alex. Nie zasługujesz na dobro w tym świecie. Na nikogo nie zasługuję. Wow, Alex! Wiedziałam, że masz jakieś problemy z głową, że gadasz sama do siebie. Co? Gówno zatkało. Słyszałam wszystko, co powiedziałaś. Naprawdę jesteś żałosna. Rozkochujesz w sobie przyjaciół, a później ich zostawiasz? <laughs> Typowe jak na ciebie. Nie wiedziałam, że jesteś taka okropna, Alex. Pierdol się, Patty. A, pierdol się, tak? <laughs> A wiesz, co ja mam? Nagranie. Pozwoliłam sobie nagrać twój monolog, który mówiłaś sama do siebie, bo powiem ci, że to było żałosne. Wszędzie rozpoznam ten twój żałosny głosik. Byłoby nieciekawie, gdyby się o tym dowiedziała, czyż nie? Ty kurwa, nie rób mi tego. Z jakiej racji bym miała tego nie robić? Dla czystej satysfakcji to robię, bo cię nienawidzę, Alex. Jesteś okropną osobą, a tego w sobie nie widzisz. Ja okropna? To ty mi zniszczyłaś życie w szkole i rozgadałaś, że... Oj tam, oj tam, Alex. Bo jak ty sama to powiedziałaś, nie zasługujesz na szczęście, co nie?
<laughs> Proszę, nie rób tego, zrobię wszystko, co chcesz. O, czyli jednak nie chcesz stracić Bridget. Urocze. Czyli co, będziesz z nią chodzić, czy jak? Czy będziecie udawać, że nic się nie stało? Powiedz mi, Alex, co planujesz zrobić? Nie wiem. O Jezu, jaka ty jesteś zagubiona duszyczka. Może zrób przysługę i się po prostu zabij. To tylko taka moja mała sugestia. Ale zastanowię się, jak cię wykorzystać. To pa, Alex, trzymaj się. Cześć, Alex! Siema. E, hej wam. Ale wczoraj wypiliśmy. Weź, aż mi wstyd teraz. Ech, mama ma rację, powinnam rzucić picie. Mam z tym trochę problem. Um, Bridget? Um, słucham, Alex. Czy między nami wczoraj coś doszło? No... Tak, całowaliśmy się, ale więcej to nic. Jeśli myślisz o tym, to w życiu bym tego nie zrobiła. Poza tym byliśmy obydwie pijane i to byłoby nie w porządku. Okej. Wszystko w porządku, Alex? Mam, mam mętlik w głowie. Czy my się dalej przyjaźnimy? <laughs> Alex, wiesz, to było trochę dziwne, wiesz? Poza tym chyba wiesz, że mam do ciebie uczucia jakieś, nie? Czy nie pamiętasz? Tak, pamiętam, czyli jesteśmy razem? No tak, na to wygląda. Wszystko w porządku, Alex? Tak. Sprawdźmy może szafkę, może stalker mi coś zostawił. Y, Okej. I co? Nic nie zostawił. Chyba dobrze, nie? O, y, już dzwonek, to ja idę na lekcję, nie chcę się spóźnić, pa! Bridget, co ty taka nie w sosie? Chodź już. Y, Okej. Kurwa.
Alex, ja muszę iść. Już idziesz? Dopiero co minęła pierwsza lekcja. Przepraszam, źle się czuję po prostu. Alex, proszę, chcę pogadać. Napisz do mnie, dobra? Co się dzieje, Bridget? Nic mi nie mówisz. No bo, nie wiem, wczoraj wypiliśmy i zrobiliśmy make-out. Chciałam Alex moje uczucia, ona je odwzajemniła. Rano wyszła bez słowa. Okej. Dam jej trochę czasu. Może ma traumę po Jasonie, jak z nim była, czy coś. Albo miała jakąś swoją inną miłość, o której nie mówiła. O, jakaś ty wyrozumiała, Bridget. No bo się o nią martwię. Wiem, że ona mnie kocha, ale nie umie tego odwzajemnić. Skoro tak myślisz... Ja nie mogę, ale tu jest syf! I kto spał w moim łóżku? Wuf, wuf, co tam kurwo szczekasz? A ciebie czemu nie ma w szkole? Samo powinnam zadać tobie. Matka ci pozwala przyprowadzać tutaj chłopaków? Kto tu był ostatnio? Mike, Victor, Cody? A tym razem był tu Jeffrey, a co? Dziewczyno, ty nie masz godności! O matko, idź się spłakać do matki. No tak w ogóle matka wie, że sypiasz z dziewczynkami? Co? Skąd wiesz? Patty ci powiedziała tak? No tak, i co? Ja przynajmniej nie rozkokuję swoich przyjaciół, a później, nie wiem, wykorzystuję ich i zostawiam. Ja jej nie wykorzystałam, po prostu... Po prostu byłam pijana. No i chciałaś się zabawić. No to rozumiem. Słuchaj, Amanda. Mi jest naprawdę ciężko. Teraz mogę stracić swoją przyjaciółkę, a wcześniej straciłam Yuki, Michaela i Silvera. Ja jej nie kocham, ja ją tylko kocham jako przyjaciółkę. Nic więcej, nie wiem co zrobić. Na dodatek nie mam łatwo w szkole. Jeszcze mam stalkera. Stalkera? Tak. To pewnie od Jasona. Nie wiem co robić, Amanda, pomóż mi, proszę. Alex, ja... Ja nie wiedziałam, że ty masz tak ciężko w życiu. Przepraszam. Chciałam tylko się odegrać na tobie i robić ci po złości po tym jak... Alex, ja przepraszam.
Wybacz mi, Alex, naprawdę przepraszam. Nic się nie stało, wybaczam ci. Ale co mamy zrobić z tym stalkerem? Nie pójdziesz na policję z tym? Nie mam dowodów. A co jeżeli jak powiem, to coś się stanie? Mi albo wam? Co to było? To chyba było w salonie, chodźmy. Super, rozbił nam szybę w salonie. Jezu, co powiem mamie, jak to zobaczy? Nie wiem, że bawiliśmy się frisbee czy coś. Liścik ci zostawił. Jakie rozczulające. Czyli on wie wszystko, co my... Nie wiem jak, ale on wie wszystko, co ja tutaj robię w domu. Co powiem mamie, że bawiliśmy się frisbee? Serio? Nie powiemy jej? Nie! Nie chcę jej stresować. Ona nie może się dowiedzieć. E, przynajmniej ci mydło zostawił. Aha, aha, bardzo kurwa śmieszne. I co ja mam jej odpisać? Powiedz jej prawdę albo brnij dalej. Aha, czyli chcesz dalej ciągnąć kłamstwo. Nie chcę jej stracić. Wiesz, że będziesz cierpiała. Nie zasługuję na szczęście. Alex, każdy popełnia błędy. Tego poniosę za to konsekwencje.